Anioł stróż oczywiście w dzisiejszej kulturze na różnych straganach występuje, występuje w, w kinie, w różnych filmach, ale tak naprawdę każdy, kto jest wierzący, w każdą niedzielę wyznaje, że wierzy w Boga Ojca, który jest stworzycielem rzeczy widzialnych i niewidzialnych, czy nieba i ziemi. Czyli my tak naprawdę wyznajemy, że naprawdę wierzymy w istnienie aniołów, które są prawdziwe. I w związku z tym, jeśli ktoś uważa, że anioł jest tylko i wyłącznie postacią z bajek, to po co on w ogóle mówi to credo co niedzielę? Po co wyznaje swoją wiarę w istnienie aniołów? Aniołowie są istotami duchowymi, które istnieją jak najbardziej realnie. Oczywiście nie możemy udowodnić ich istnienia, ale nasza wiara podpowiada nam, że w ich istnienie trzeba wierzyć, bo oni naprawdę są. Anioł od archanioła różni się tym, że anioł jest takim zwykłym aniołem do, do zwykłych posług, natomiast jeśli Bóg daje aniołowi do wykonania jakieś lepsze zadanie, czy takie zadanie ważniejsze, no to wtedy nazywa się go archaniołem. I tutaj najlepszym przykładem jest archanioł Gabriel, ponieważ archanioł Gabriel normalnie jest nazywany w Ewangelii Świętego Łukasza aniołem, ale tradycja nazwała go archaniołem, bo przecież nie godzi się, żeby do Maryi zwiastować jej narodzenie Syna Bożego przyszedł taki zwykły anioł. W związku z tym został nazwany archaniołem, czyli kogoś nazywa się archaniołem, czy jakiegoś anioła nazywa się archaniołem wtedy, kiedy mamy przekonanie, że robi coś ważnego, że jest do ważniejszych posług, albo że ma jakieś ważniejsze zadania zlecone przez Boga. Czy aniołowie nami się opiekują? Czy faktycznie anioł, który jest nam przydzielany, jest naszym stróżem? Bo przecież nie widać tego stróżowania. Może jest tak, że aniołowie wcale nam nie pomagają, to tylko jakaś taka bajka. Otóż sam Pan Jezus mówi do apostołów, kiedy apostołowie nie pozwalają dzieciom przychodzić do Niego, że muszą się strzec, aby nie lekceważyć żadnego z małych, żadnego z dzieci, ponieważ ich aniołowie wpatrują się nieustannie w oblicze Ojca Niebieskiego. Czyli w logice Bożej to jest tak, że im ktoś jest słabszy, im ktoś jest mniejszy, tym większą pomoc dostaje od aniołów. I dokładnie tak wygląda zamysł świata, że byty duchowe czy duchowe istoty, jakimi są aniołowie, są lepsze, doskonalsze, potężniejsze i właśnie dlatego pomagają słabym ludziom. Pan Bóg tak to zamierzył, ale druga cecha Bożego działania jest zawsze taka, że Pan Bóg nie działa w sposób taki nachalny, że nie, nie objawia się, nie pokazuje się, ponieważ zawsze chce, żeby wybór Boga był, żeby, żeby Jego miłość, czy nasza miłość do Niego była czymś, co jest po prostu zwyczajnie naszym wyborem, a nie żebyśmy byli jakoś do tego zmuszeni. I dlatego aniołowie także pomagając nam, pomagają nam w sposób bardzo dyskretny i bardzo delikatny, także chociaż tego nie widzimy, to ich pomoc jednak zawsze w naszym życiu jest.
Pomoc dobrych aniołów jest nam tym bardziej potrzebna z tego powodu, że pomagają nam właśnie dobrzy aniołowie, ale pośród aniołów nie ma aniołów neutralnych, są tylko dobrzy i źli. W związku z tym ci źli zawsze chcą nam szkodzić, a ci dobrzy zawsze ym, chcą nam pomagać. I właśnie dlatego, że te złe anioły zawsze chcą dla nas jakiejś tam szkody, potrzebna nam jest pomoc takich równych ich, im co najmniej duchów, które po prostu są w stanie pomóc nam w walce i, i pomóc nam zwyciężać. Gdybyśmy zapytali, dlaczego są źli aniołowie, to odpowiedź jest taka, że aniołowie zgrzeszyli, ponieważ uważali się, chcieli być tak jak Bóg. Uważali, że mm, mogą być równi Bogu, ale nawet więksi od Boga. To się nazywa pycha. Oni zgrzeszyli pychą po prostu. I, I właśnie dlatego odwrócili się od Boga, ponieważ uważali, że sami posiadają lepsze odpowiedzi, sami posiadają lepsze recepty na zbawienie i sami chcą się zbawić, niezależnie od tego, co dla nich przygotował Bóg. Dlatego są źli aniołowie, źli aniołowie nam szkodzą, a dobrzy aniołowie nam pomagają i nie ma wśród istot duchowych takich aniołów, którzy są neutralni.